Drzwi sali numer pięć otworzyły się ze skrzypnięciem, które przeszyło mnie jak ostrze, a zapach starego drewna i mokrych płaszczy uderzył w nozdrza. Protokolant wypowiedział moje nazwisko beznamiętnie, a sędzia spojrzała ponad okularami i zapytała, czy jestem gotów na wysłuchanie dzieci. Wtedy, o godzinie dziewiątej czterdzieści pięć, w czwartek, dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, poczułem, jak wszystko, co stanowiło o mojej godności, osuwa mi się spod nóg. Byłem już po zabezpieczeniu, które odebrało mi władzę rodzicielską na czas trwania postępowania i po pierwszej rundzie wojen papierowych, w których każda kartka niosła ze sobą mój oddech, moje noce i resztki wiary. Miałem siedzieć prosto, mówić krótko i nie okazywać emocji, a jednak dłonie pociły mi się tak, że mokre ślady zostawały na teczce. Proszę usiąść, panie Tomaszu, powiedziała sędzia, a ja rozumiałem tylko tyle, że muszę oddychać. Nie wiedziałem jeszcze, że odpowiedź na wszystko czeka kilka metrów pod ziemią, w piwnicy mojej zmarłej matki, pachnącej kurzem, naftaliną i jej lawendą, która nigdy nie chciała całkiem wywietrzeć. Dom w Konstancinie był kiedyś moim wszystkim, a dokładniej naszym wszystkim, bo kiedy go remontowałem, kładłem belka po belce z myślą, że tu moje dzieci nauczą się liczyć po polsku, a w letnie noce będą liczyć świetliki nad stawem, śmiejąc się tak głośno, jak tylko dzieci potrafią. Wycena mówiła o szesnastu milionach złotych. W notatkach pośrednika krążyło nieco ponad cztery miliony dwieście tysięcy dolarów. Dla mnie te liczby brzmiały jak inny język, bo słyszałem w nich po prostu echo młota udarowego i sapanie robotników w lipcu, gdy zakładali ostatnie szyby. Kiedy Olga, moja była żona, powiedziała mi, że bierze dom, nie rozumiałem, jak to możliwe. Powiedziała to w progu, tam, gdzie zwykle stawiała zakupione w pośpiechu róże, obok których zawsze kazała mi robić zdjęcie na jej konto. Mówiła miękko, jakby tłumaczyła coś dziecku. Tomek, to najlepsze rozwiązanie. Dzieci potrzebują stabilizacji, a ty, ty będziesz miał swój loft w mieście, to modne. Miałem już wtedy w oczach łzy, choć nie pozwoliłem im spaść. Nie dlatego, że byłem twardy, ale dlatego, że moje dzieci stały na schodach. Każde trzymało swoją ulubioną maskotkę, a ja nie chciałem, żeby zapamiętały, że tata płacze, kiedy one patrzą. Nie chcę z Olgi robić potwora, bo nią nie była. Miała jedną z tych twarzy, którym ludzie ufają. Łagodne brwi, kąciki ust zawsze jakby gotowe do uśmiechu i głos, co cichniał, kiedy prosiła o coś trudnego. Twarda była w pracy i sprawiedliwa dla swoich ludzi. O tym mówili nawet ci, którzy jej nie lubili. Widziałem, jak wynosiła w kartonach rzeczy po zwolnieniach, by nikt nie musiał wracać po nie dwa razy.
Widziałem, jak w Wigilię przynosiła do firmy termosy z barszczem dla ochrony. Jeśli miała wadę, to taką, którą w Warszawie wiele osób nazywa zaletą, potrafiła planować. Z zegarkiem w ręku, z notatkami, z ludźmi. W tym planie ja byłem przewidywalny. Mężczyzna, który wierzy, że miłość wytrzyma wszystko i który nie czyta wszystkiego, co podsuwa mu notariusz, bo przecież ufamy sobie, prawda? Dziś potrafię to powiedzieć twardo. Wtedy jednak byłem zbyt zajęty wpatrywaniem się w odbicie jej sylwetki w szybie, za którą kończyłem oświetlenie tarasu. Słowo po słowie, gest po geście, Olga tkała opowieść o dobrej matce, o iście hollywoodzkiej karierze w marketingu, o niestabilnym, choć dobrym ojcu, który zostaje do późna w biurze, bo zamyka projekt. A w sądzie opowieść lubi rodowód, lajki i wydruki. Kiedy zabezpieczenie tymczasowe zapadło czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie jedenastej pięćdziesiąt w Sądzie Okręgowym w Warszawie, miałem na sobie granatowy garnitur, który wydał mi się nagle za ciasny w ramionach. Sędzia, po długim, melodyjnym odczytaniu uzasadnienia, poprosiła, żebym wsłuchał się w potrzeby małoletnich. Wyszliśmy na korytarz, a ja usiadłem na zimnej ławce przy drzwiach z mlecznym szkłem. Olga nachyliła się nade mną i położyła dłoń na moim ramieniu. To tylko na chwilę, Tomek. Jeśli przestaniesz walczyć, dzieci szybciej do ciebie wrócą. Uśmiechnęła się i poprawiła szalik. Pomyślałem wtedy o mojej matce, jak mówiła, że nie ma nic gorszego niż chwilowe rozwiązania, które układają się w lata. Matka już nie żyła. Odeszła czternastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego o godzinie trzeciej trzydzieści nad ranem w swoim łóżku, cicho, tak jak żyła. I to właśnie ona trzymała w dłoniach, nawet po śmierci, coś, co mogło mnie uratować. Zanim jednak zejdziemy do piwnicy, muszę opowiedzieć o mojej pierwszej reakcji, bo nie byłem świętym i nie byłem tchórzem. Wyszedłem z sądu i przez dwie godziny chodziłem w kółko po Placu Krasińskich, aż buty przesiąkły mi wodą, a zimny wiatr wyciął w płucach dziurę. Potem zadzwoniłem do prawnika, którego polecił mi kolega z liceum. Człowiek o głosie, który brzmiał jak z marmuru. Panie Tomaszu, zróbmy to uczciwie, powiedział. Papier, nie emocja, fakty, nie opowieści. Zgodziłem się. Zatrzymałem się, przetarłem twarz i wróciłem do firmy. Na biurku czekał na mnie wydrukowany e-mail od Olgi, który sekretarka przez pomyłkę zostawiła wśród moich teczek. Stempel daty z drukarki biurowej wbijał się w dolny margines jak mały wyrok. dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego Godzina dziewiętnaście piętnaście. Treść sprawiała, że powietrze stawało się gęste. Asiu, potwierdzamy jutro coaching z panią psycholog przed wysłuchaniem dzieci. Scenariusz tata jest niestabilny emocjonalnie. Pamiętasz listę przykładów? Zrobiło mi się słabo. To była moja P jeden. Pierwsza, subtelna, z pozoru nic nieznacząca notatka, którą można wyjaśnić przygotowaniem do trudnej rozmowy. Kiedy jednak położyłem ją w segregatorze, tekturowe okładki zabrzmiały jak futryna zamykanej celi. Dni zaczęły płynąć jak woda w rynnie podczas odwilży. Zimne, szare, mechaniczne. Rano kawa w takim samym kubku, południe w sali konferencyjnej pełnej szkła i echa. Wieczorem puste mieszkanie, w którym wszystko było tymczasowe, nawet ja. Gdy nie mogłem spać, chodziłem po tymczasowym loftcie w Śródmieściu i dotykałem ścian, jakbym mógł z nich wycisnąć odpowiedź. W końcu dwudziestego siódmego grudnia wjechałem po raz pierwszy od pogrzebu do domu matki na Saskiej Kępie. Mróz ściął powietrze tak ostro, że klucze dźwięczały jak szkło. Wewnątrz było zimno, kaloryfery skrzypiały, jakby dopiero uczyły się nowej pory roku. Zszedłem do piwnicy po starych, drewnianych stopniach, których każdy pamiętał inny ciężar moich kroków. Zapach wilgoci i lawendy uderzył we mnie falą wspomnień. Tej konkretnej lawendy, którą matka trzymała w bawełnianych woreczkach, żeby odstraszyć mole. Na półce pod słoikami z gwoździami i segregatorami znalazłem stary, metalowy kufer, porysowany i ciężki jak spóźnione słowo. Klucz wisiał na gwoździu, tam gdzie zawsze. W środku, pod zdjęciami i wyblakłym dyplomem z mojej pierwszej olimpiady, leżała teczka z notarialnym wstążkowaniem. Serce huknęło mi o żebra. W pierwszym dokumencie zobaczyłem słowa jak z innego wymiaru. Umowa majątkowa małżeńska. Ustanowienie rozdzielności. Data dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Poświadczona przez notariusz Annę D. z mokrym stemplem, a niżej oświadczający Tomasz K. i Olga K. Zamarłem. W podpisie obok jej imienia był jej schludny zawijas, ten sam, którym podpisywała dzieciom dzienniczki. Pod spodem kolejny akt. Umowa darowizny nieruchomości. Księga wieczysta K W W A dwa M siedem, dział drugi. Tomasz K. jako wyłączny właściciel, dział trzeci i czwarty, bez wpisów. Data dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku. Darczyńca Maria K., moja matka. To znaczyło, że dom w Konstancinie był poza wspólnością majątkową od zawsze. Papiery pachniały kurzem i atramentem. Oparłem się o regał i poczułem, jak uginają mi się kolana. Pomyślałem o Olgi zdaniu „biorę dom” i zrozumiałem, że nie tylko bierze, ale i zakłada, że nie znajdę tej teczki, że nie zejdę do piwnicy.
Że nie będę pamiętał, że matka zawsze trzymała najważniejsze rzeczy tam, gdzie zimno trzyma je w ryzach. W teczce był też list matki, datowany trzeciego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, godzina dziewiąta pięćdziesiąt. Pismo pochylone, staranne, jak zawsze. Synku, wiem, że nie lubisz papierów, ale wiedz, że dom jest twój, dałam ci go przed ślubem, bo miłość jest piękna, ale prawa są twarde. Intercyzę podpisaliście pod moim naciskiem. Wybacz mi, bo bałam się, że urok was obojga zasłoni wam rzeczy proste. Jeśli kiedyś będziesz potrzebował, poproś panią notariusz o wypis z repertorium. Zostawiam też kopię potwierdzeń przelewów na remont, żeby nikt nie mówił, że Olga płaciła. Pod listem był wydruk z banku z datą dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku, godzina trzynasta dwadzieścia trzy. Tytuł: Darowizna na cel remontu czy bez obciążenia. Kwota, której widok sprawił, że usiadłem na zimnym betonie. Tego się nie dało zignorować, ale wiedziałem, że Olga spróbuje. Kiedy mój prawnik, ten od marmurowego głosu, zobaczył dokumenty, uniósł brew i przez chwilę nic nie mówił. Tylko przesuwał opuszkiem palca po pieczęciach, jakby dotykał reliefu. To jest P trzy na majątek, panie Tomaszu, powiedział w końcu. Definitywne. Ale zanim wystrzelimy z armaty, zbierzmy jeszcze P dwa do opieki. Sąd rodzinny jest kroniką dnia, nie lat. Wtedy z pomocą przyszedł portier ze wspólnoty mieszkaniowej w naszym apartamentowcu w centrum. Człowiek o wielkich dłoniach i jeszcze większym sercu. Zadzwonił szóstego stycznia o godzinie dwudziestej pierwszej dziesięć. Panie Tomku, nie wiem, czy to ważne, ale jak pani Olga wychodziła w nocy trzy razy pod rząd, to kamery i tak nagrały, że dzieci zostawały same przez godzinę, czasem dłużej. Jak pan chce, mogę poprosić administrację o wydanie panu nagrania po wniosku. Pamięta pan, jak pan zawsze zostawiał mi paszteciki od mamy? Nie płakałem, ale poczułem, że w gardle mam coś jak kamień. Złożyliśmy wniosek natychmiast, z pełnym powołaniem na daty i godziny. Otrzymaliśmy pendrive z krótkimi, ostrymi jak igły fragmentami piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta trzecia osiem. Olga wychodzi, światła w mieszkaniu gasną, drzwi trzaskają, a w oknie widać cień małej dłoni. szóstego stycznia, godzina dwudziesta druga pięćdziesiąt pięć. To samo. siódmego stycznia, godzina dwudziesta trzecia trzy. Znów. Na każdym nagraniu pieczęć cyfrowa wspólnoty, wspólnota mieszkaniowa K, kamera K jeden, klatka A. To była moja P dwa w sprawie opieki. Twarda, datowana, bez uszczelki, z numerem sprawy, kiedy administracja, na naszą prośbę, dołączyła notatkę służbową.
Dzień rozprawy zapachniał śniegiem, choć to była końcówka lutego, a w powietrzu unosił się ten metaliczny ton, który zawsze czułem przed egzaminami na studiach. W sądzie rejonowym dla Warszawy Mokotowa, Wydział Rodzinny i Nieletnich, sala numer pięć miała zbyt wąskie okna i za jasne lampy. Ludzie szeptali, a buty wydawały odgłos jak kropla na blasze. Dzieci były już po wizycie w O Z S S, opiniodawczym zespole sądowych specjalistów. I wiedziałem, że biegli odnotowali pewne zwroty, które nie brzmiały jak słownictwo siedmio- i dziewięciolatki. Olga siedziała naprzeciw, w ciemnym wełnianym płaszczu, z włosami w koku, jak zawsze, kiedy chciała emanować powagą. Jej pełnomocniczka, adwokat z paznokciami jak strzały, układała przed nią notatki. Mój prawnik mruknął: spokojnie, oddychamy nos usta, mówimy prosto, pokazujemy dokumenty. Przetarłem dłonie chusteczką, były zimne. Gdy wezwano mnie do złożenia wyjaśnień, mówiłem o codzienności. O porannych kanapkach, które pakowałem tak, by córka mogła wyjąć pomidora bez rozmontowywania reszty. O cichym czytaniu w sobotę, gdy syn uczył mnie zasad swojej gry. O tym, że błędy naprawia się nie krzykiem, a kolejnym razem. Nie mówiłem o Olgi ambicjach, nie musiałem. Jej powaga mówiła sama. Potem sędzia zwróciła się do niej i słuchałem, jak buduje zdania. Stabilne środowisko, konieczność zapewnienia ciągłości, emocjonalna labilność ojca. Termin, który znałem już z e-maila P jeden. Kiedy pełnomocniczka Olgi poprosiła o włączenie do akt wydruków rozmów z przyjaciółką z przedszkola, mój prawnik nie przerwał. Dopiero gdy padła sugestia, że ojciec zostawia dzieci same, bo spóźnia się do domu, podniósł dłoń. Wysoki sądzie, zaczął i usłyszałem w jego głosie tę marmurową nutę. Na okoliczność dbałości ojca o dzieci składamy dowód z dokumentu. Pisma administracji wspólnoty mieszkaniowej K wraz z nośnikiem elektronicznym zawierającym zapis z kamer klatki A, obejmujący daty piątego, szóstego i siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, w godzinach wskazanych na oświadczeniu, z których wynika, iż to matka, a nie ojciec, trzykrotnie opuściła lokal, pozostawiając małoletnich bez opieki na ponad godzinę. Sąd przyjął. Z tyłu ktoś chrząknął. Olga spojrzała na mnie, a ja po raz pierwszy od miesięcy nie spuściłem wzroku. Ponadto, dodał mój pełnomocnik cicho, na okoliczność presji wywieranej na małoletnich przed wysłuchaniem składamy wydruk korespondencji e-mail, datowanej dwudziestego ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiętnaście piętnaście, pomiędzy uczestniczką a jej współpracownicą, zatytułowanej Coaching przed O Z S S. Sędzia uniosła brew i poprosiła o odczytanie fragmentu. Kiedy protokolantka monotonnym tonem wymówiła Scenariusz tata jest niestabilny emocjonalnie, powietrze zrobiło się cięższe, a lampy wydały się o kilka watów jaśniejsze. Czy to nie jest po prostu pech, wysoki sądzie? Przerwała pełnomocniczka Olgi. Moja klientka przygotowywała się, bo to sytuacja trudna dla dzieci. Sędzia skinęła, ale ja widziałem cień w jej spojrzeniu. Wątpliwość. Potem nadszedł czas na majątek. Tu już nie było emocji. Były akty, pieczęcie, rubryki. Mój prawnik wyciągnął teczkę z piwnicy, a ja, trzymając ją jak relikwię, czułem w palcach strukturę wstążki. Wysoki sądzie, co do nieruchomości przy ulicy, przedstawiamy do akt wypis aktu notarialnego umowa darowizny z dnia dwudziestego pierwszego maja dwa tysiące piętnastego roku, repiero A numer, z którego wynika, iż nieruchomość została darowana panu Tomaszowi K. przez jego matkę, Marię K., przed zawarciem związku małżeńskiego. Księga wieczysta K W W A dwa M siedem, dział drugi jako właściciel Tomasz K., dział trzeci i czwarty wolne od wpisów. Dalej. Umowa majątkowa małżeńska. Ustanowienie rozdzielności z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące piętnastego roku, Repimiak A numer, zawarta przez strony u notariusz Anny D. Sąd przyjął, a ja usłyszałem, jak na sali ktoś cicho wciągnął powietrze, jakby właśnie zobaczył szczelinę w murze, który jeszcze przed chwilą wydawał się nie do ruszenia. Proszę wyjaśnić, dlaczego wcześniej podnoszono, że nieruchomość należy do majątku wspólnego, zapytała sędzia, patrząc na Olgę. Ta odchrząknęła. Zaczęła coś o wspólnych nakładach, o wynoszeniu firmy męża, o rekompensacie, która jej się należy. I tu miała częściową rację. Wkłady remontowe po ślubie bywają rozliczane, nawet jeśli własność jest wyłączna. Ale matka i na to miała papier, potwierdzenia przelewów, które zostawiła mi w teczce, z jasnym tytułem Darowizna na remont, bez roszczeń. Mój pełnomocnik dołączył je do akt, a ja zobaczyłem w oczach Olgi coś, co znałem. Kalkulację. Nie nienawiść, nie rozpacz. Kalkulację jak u człowieka, który cały czas wierzy, że nad stołem jest jeszcze jedna karta, której nikt nie dostrzegł. I może była, tyle że nie po jej stronie. Wysoki sądzie, powiedział mój prawnik na koniec spokojnie, jakby zamykał drzwi, które domykają się same. Wnosimy o uchylenie zabezpieczenia w zakresie opieki, o kontakty naprzemienne z wyznaczeniem planu szczegółowego, o zobowiązanie stron do uczestnictwa w terapii rodzinnej, o zakaz zabierania dzieci bez zgody drugiego rodzica poza granice kraju. W zakresie majątku, o stwierdzenie, że nieruchomość nie wchodzi w skład majątku wspólnego, A ewentualne nakłady podlegają rozliczeniu według dokumentów, które już przedstawiliśmy. Potem zapadła cisza, w której słyszałem tylko własne tętno i długie, spokojne oddychanie protokolantki jak odgłos metronomu. Orzeczenie nie zapadło od razu. Sąd odroczył posiedzenie do dwudziestego trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina trzynasta pięć, i wyszliśmy w deszcz, który pachniał rozpuszczonym śniegiem. W tym czasie zdążyłem przestać zaglądać co pięć minut w telefon. Przestałem też pisać do Olgi wiadomości po północy, których potem wstydziłem się rano. Zamiast tego jeździłem do domu matki, siadałem przy jej kuchennym stole, w którym była rysa po nożu sprzed dziesięciu lat, i czytałem. Uczyłem się aktów, terminów, różnicy między postanowieniem a wyrokiem. Uczyłem się oddychać, kiedy dzieci opowiadały mi przez telefon, jak to u mamy jest spokojniej, bo tata się denerwuje. Mówiłem, masz rację, czasem się denerwuję, ale to mija, kocham cię. I nie dodawałem nic o sądzie. Kiedy pewnego wieczoru zadzwonił kurator, by zapowiedzieć wizytę szesnastego marca, między godziną osiemnastą a dwudziestą, by sprawdzić warunki u mnie, wszystko było przygotowane. Łóżka pościelone, książki czekały na półkach, tablica w kuchni z rozpisanym planem na tydzień. Nie po to, by zdobyć punkty, po to, by odzyskać rytm. W dniu ogłoszenia, w tej samej sali, ta sama sędzia wyjęła kartkę, którą wygładzała przez sekundę dłużej niż to konieczne. Sąd postanawia. Zaczęła i dźwięk tych słów przejechał po mnie jak pociąg. Zmienić zabezpieczenie w ten sposób, że ustala się opiekę naprzemienną, według harmonogramu, od poniedziałku do poniedziałku, wymiana w południe w szkole. Zobowiązuje się strony do uczestnictwa w terapii rodzinnej. Oddala się wniosek uczestniczki o przyznanie jej wyłącznej pieczy. W części majątkowej głos sędzi stał się jeszcze bardziej rzeczowy. Sąd ustala, że nieruchomość przy ulicy nie wchodzi w skład majątku wspólnego stron, albowiem została darowana panu Tomaszowi K. przed zawarciem małżeństwa i objęta rozdzielnością majątkową na mocy umowy z dnia dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące piętnastego roku. Wniosek o wpis roszczenia o podział majątku do księgi wieczystej oddala się. Prawnik szturchnął mnie łokciem, lekko jakby mówił, oddychaj teraz. Czyli czy to był koniec? Nie, nigdy nie jest. Olga poprosiła o przerwę, a kiedy wyszliśmy, podeszła do mnie. Pachniała tym swoim zimowym perfumem, cierpkim, prawie cierniowym. Nie chciałam cię zniszczyć, powiedziała. Chciałam tylko nie odpaść. Pokiwałem głową. Ja też nie chciałem cię zniszczyć, odpowiedziałem i poczułem, że mówię prawdę. Chciałem przestać się bać. Popatrzyła gdzieś poza moje ramię, na okno, w którym odbijała się jej sylwetka. Zrobiłam głupoty, ale dzieci, Dzieci są mądrzejsze niż myślimy, powiedziałem. I będą nas rozliczać nie z tego, co wygraliśmy, tylko z tego, co zrobiliśmy, kiedy baliśmy się najbardziej. Mijały miesiące. Wiosna weszła do Konstancina jak gość, który nie puka, tylko uchyla drzwi i mówi: jestem. Wróciłem do domu, nie w triumfie, tylko w ciszy. Zdjąłem buty tuż za progiem, tak jak uczyła matka, i usiadłem na schodach, gdzie kiedyś stały dzieci z maskotkami. Przejechałem dłonią po poręczy. Gładka, chłodna. Z kuchni wyciągnąłem woreczek z lawendą, który położyłem na parapecie. Niech pachnie. Po południu przyjechały dzieci. Córka, zbyt serio jak na swój wiek, postawiła wazon na stole i powiedziała: tu wrzosy, tato, od babci zawsze były. Syn od razu wybiegł na taras i sprawdził, czy świetliki liczy się tak samo co roku. Wieczorem włączyliśmy lampki, usiedliśmy na kocu i opowiedziałem, że nie wszystko w życiu jest proste, ale wszystko można nauczyć się przechodzić. O kiedyś i teraz, mówiąc tak, żeby nie musieli brać moich ran na siebie. Olga tymczasem, cóż, ktoś powie karma, ja powiem konsekwencje. Firma, w której była wiceprezeską, weszła pod audyt. Pamiętam ten e-mail do Asi z coachingiem przed wysłuchaniem. W innej spółce uznano by to za nic. Tutaj zaczęto przyglądać się standardom przygotowywania świadków w projektach marketingowych. Nie zwolnili jej, bo była dobra w swojej robocie. Przenieśli na stanowisko doradcze, pozbawione realnego wpływu. Zaczęła częściej pytać mnie, czy mogę zamienić się tygodniami opieki, bo mam wyjazd. Czasem się zgadzałem, czasem nie. Kiedyś, późnym latem, przywiozła dzieci i zamiast od razu odjechać, poprosiła, żebym usiadł na ławce. Rozumiem, że nie oddasz mi domu, powiedziała. To twój dom, odpowiedziałem. Nasz dom jest tam, gdzie jesteśmy z dziećmi. Spojrzała na dłoń, na której nie było już obrączki i pokiwała. Dobrze. I pierwszy raz od wielu miesięcy nie próbowała wygrać zdaniem. W pracy nauczyłem się odmawiać projektów po dwudziestej. W weekendy, kiedy dzieci były u mnie, telefon zostawał w kuchennej szufladzie, obok noży. Zacząłem biegać o świcie, kiedy mgła trzymała się jeszcze nad stawem, a bieg dawał mi ten rodzaj zmęczenia, który porządkuje głowę. W czerwcu sąd wydał wyrok w sprawie rozwodowej. Bez orzekania o winie, choć w środku wiedziałem, komu zawdzięczam rany. Ale i sobie zawdzięczałem naukę, której nie da się kupić, że papier trzeba czytać, że piwnice kryją prawdę, jeśli ma się odwagę zejść, że dzieci słyszą nawet te słowa, których nie wypowiadasz. Czy żałuję, że od razu nie zszedłem do piwnicy? Tak. Czy żałuję, że zaufałem? Nie. Nie chcę reszty życia spędzić w pancerzu.
Wolę mieć blizny niż rdzę. Matka zostawiła mi nie tylko akt notarialny, ale i lekcję. Porządek. W jej domu każdy papierek miał swoje miejsce, każde słowo, swoją półkę. Kiedy w sierpniu porządkowałem jej biblioteczkę, znalazłem między tomami Miłosza karteczkę. Pamiętaj, miłość jest decyzją, a decyzje potrzebują dokumentów. Uśmiechnąłem się i włożyłem karteczkę do portfela, tuż obok zdjęcia dzieci. Czasem, kiedy zapada zmrok, wychodzę do piwnicy. Już nie po to, żeby szukać, ale żeby pamiętać. Dotykam zimnego metalu kufra i słyszę skrzypienie zawiasów. Czuję lawendę wymieszaną z kurzem i wiem, że ktoś nade mną czuwał. Nie anioł, tylko kobieta, która wiedziała, że świat jest sprytniejszy od naszych uczuć. Ktoś zapyta, a cztery miliony dwieście tysięcy dolarów? Co z tą liczbą? Odpowiem. Zamieniła się w książkę z księgi wieczystej, w rubrykę, która mówi o własności. W prawo, które przestało być tylko strachem. W mój dom, po prostu. A dzieci? Liczą świetliki lepiej ode mnie. I już wiedzą, że kiedy niebo ciemnieje, najpierw trzeba policzyć, co masz, a dopiero potem to, czego ci brakuje. Kiedyś syn zapytał, tato, a czemu pani w sądzie mówiła, że jesteś niestabilny? Pomyślałem o e-mailu P jeden, o zimnym świetle sali, o tym, jak głos sędzi brzmiał jak metalowy kieliszek. Bo ludzie czasem mówią takie rzeczy, kiedy się boją, odpowiedziałem. A ja byłem wtedy bardzo zmęczony i bardzo smutny. Ale stabilność to nie to, czy się czasem zachwiejesz. To to, czy potrafisz wrócić do pionu. Kiwnął głową i przestawił figurkę na szachownicy, na której uczyłem go gambitu hetmańskiego. To teraz twój ruch, powiedział. I był. Zawsze jest. I jeszcze jedno. W dniu, w którym odebrałem z sądu prawomocny odpis wyroku w sprawie opieki, dziesiątego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina czternasta dwadzieścia, poszedłem z nim prosto na Sady Żoliborskie, gdzie kiedyś z Olgą piliśmy grzańca z papierowych kubków i planowaliśmy wyjazd do Toskanii, którego nie było. Usiadłem na ławce i położyłem teczkę obok. Przeszedł obok mnie mężczyzna z psem, który zatrzymał się i powąchał moje buty. Pomyślałem, że świat toczy się dalej i że w tym toczeniu jest jakaś łagodność. Wyjąłem z kieszeni karteczkę matki z Miłosza i przeczytałem ją głośno. Zobaczyłem w słońcu drobinki kurzu, tańczące jak świetliki. A potem wstałem, schowałem papiery i poszedłem po dzieci do szkoły, bo był mój tydzień. I tylko to się liczyło.